Witam Was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale Renne Taro w kolejnej tygodniówce. Zobaczmy, drogie raki, jaka energia będzie Wam towarzyszyć w tym tygodniu. Karty mam już rozłożone, żeby nie przedłużać filmu. Do rozkładu użyłam dwóch talii kart. Rozkład jest podzielony na trzy części. Pierwszy rząd będzie nam mówić o ogólnej energii Waszego tygodnia. Drugi rząd będzie nam mówić, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. Trzeci rząd będzie nam mówić, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. Karty na samym dole, jak i na samej górze, które leżą troszkę inaczej, są kartami dopytanymi. Widzę tutaj, drogie raki, że wraca do Was mężczyzna, z którym wcześniej byliście w relacji. Widzę, że ta relacja była taka początkująca, nic poważnego. Tutaj widzę, że nie było takiego dużego stażu, długiego stażu. Były spotkania, były randki, były rozmowy telefoniczne, pisemne, SMS-y. Ale widzę, że mężczyzna wycofał się z tej relacji. Miał jakieś, widzę, jakieś problemy, trudności, problemy być może finansowe, być może wcześniej był w relacji, w związku małżeńskim, być może był, mogło to być związane z dziećmi. Tutaj jakieś trudności widzę i problemy. I być może dlatego właśnie się wycofał z tej relacji. Ale widzę, że prawdopodobnie w tym tygodniu może pojawić się po raz kolejny, być może odezwie się. I widzę, że zechce się z wami spotkać, zechce z wami jakby zacząć od nowa. Chce szansy, ażeby zacząć od nowa. Wy, drogie panie, widzę, że jesteście zadowolone z tego, ale wy tego nie pokazujecie. Gdzieś wewnątrz się, w środku cieszycie się z powrotu tego mężczyzny, ale tak naprawdę pokazujecie taki opór i stawiacie granice, blokadę. Blokujecie się delikatnie na niego. Prawdopodobnie być może boicie się, ażeby po raz kolejny tak nie postąpił. Być może nie jesteście pewne, z jakimi zamiarami tym razem idzie do Was.
Ale tutaj widzę, że mężczyzna, raczej tutaj nie było żadnych trójkątów, po prostu tu były jakieś u niego jakieś problemy. Być może problemy zdrowotne lub, tak jak wspomniałam, problemy finansowe lub być może mężczyzna ma dzieci z poprzedniego związku i tutaj to mogło się u niego nawarstwić. Być może nie mógł znaleźć czasu na was, to się wycofał z tej relacji. To taką jedną historię widzę. Jeszcze tutaj widzę taką drugą historię, że być może tutaj przyjdą do Was wiadomości, to już kieruję bardziej do osób, być może babcie mnie oglądają. Tutaj widzę, ale niekoniecznie babcie, bo tutaj widzę bardzo dużo dzieci i tak jakby prośba o przypilnowanie dzieci. Czy to będzie jednorazowo, ale raczej chyba nie. Tutaj tak jakby widzę, że jest jakby prośba o to, ażeby zaopiekować się dziećmi na jakiś czas. Być może córka czy syn chce przywozić swoje dzieci, ażeby dziadkowie zaopiekowali się regularnie tam w jakieś dni. Lub po prostu, jeżeli jesteście w młodym wieku, być może siostra czy koleżanka. Tutaj bardzo dziecinnie widzę jest, bardzo dużo dziecięcej energii jest. I tak jakby idzie do Was wiadomość, prośba, propozycja do domu idzie. Ktoś tutaj idzie do domu i tak jakby z prośbą właśnie o zaopiekowanie się dziećmi. Tu może być więcej dzieci, na pewno nie jedno. To widzę, że tutaj jest duże zmęczenie i niechęć przyjmowania, brania takiej odpowiedzialności. Tutaj widzę, że osoba jest bardzo zmęczona. No, tak jakby widzę, że te dzieci są bardzo energiczne, że dużo energii zabierają. To nie jest dziecko, które siedzi i samotnie się bawi. Widzę, że nie. I widzę, że nie chcecie za bardzo tego przyjąć. I widzę, że będziecie się właśnie delikatnie blokować na to. Być może już taka sytuacja miała miejsce wcześniej. I teraz jest jakby powrót do tej sytuacji.
Także tak wygląda Wasza główna energia tego tygodnia. Drugi rząd dla nas mówi, co dobrego Was może spotkać w tym tygodniu. Tutaj widzę, że może być konflikt, być może już jest konflikt, a w tym tygodniu uda się ten konflikt załagodzić. Tutaj może być konflikt w pracy. Może chodzić o konkurencję w pracy lub po prostu dwóch mężczyzn może konkurować o jedną kobietę. Tutaj się pojawiła kobieta trygonu ziemi, to może być byk, panna, koziorożec, ale niekoniecznie. Też może być osoba w pracy, bo to jest królowa monet. Może mówić nam o osobie w pracy, może mówić nam o pracodawczyni. Tutaj może być konflikt z tą osobą. Ale widzę, że będziecie się blokować na ten konflikt i widzę, że znajdziecie siły, ażeby załagodzić tą całą sytuację. Bardziej mi tutaj wygląda na byka, że możecie mieć właśnie konflikt z bykiem. Tak jak wspomniałam, to może być osoba w pracy, koleżanka w pracy lub też konkurencja w pracy. Konkurencja o stanowisko, o nie wiem o co tutaj, no ewidentnie widać, że jest spór. O co by tu nie chodziło, drogie raki, to widzę, że wy pokonacie to. Uda wam się wygrać. Jeżeli chodzi o konkurencję, to wy to wywalczycie. Znajdziecie siłę w sobie, ażeby wywalczyć to. To, nad czym właśnie, o co walczycie. Być może z pracodawczynią lub z pracodawcą walczycie o większe zarobki lub o godziny pracy, zmniejszenie godzin pracy. Nie wiem o co chodzi. Zgaduję tylko tak, podaję przykłady. Ale widzę, o co byście nie walczyli, to wywalczycie to. No też tak jak wspomniałam, tutaj może być konkurencja dwóch panów o kobietę. To też widzę, że tutaj jest wygrana po waszej stronie. Widzę, że się w końcu... Tutaj jest poddanie. Być może niektórzy będą się już poddawać w tym. To karty mówią, nie poddawaj się, walcz, wygrasz. Bo w dziewiątce buław tutaj jest poddanie się. Już jakby taka izolacja, odchodzę, wycofuję się. Karty mówią, walcz, masz siłę. Dalej macie kartę dziesiątki monet, która mówi nam o stabilizacji.
Także jeżeli walczysz, drogi raku, w pracy o jakąś pozycję czy o podwyżkę, jak najbardziej dostaniesz to. Wywalczysz to. Nie poddawaj się. Finalnie macie kartę trójki kielichów, tutaj jest świętowanie. Jeżeli walczysz o jakiś awans, o przejście na inne stanowisko, na wyższe stanowisko z kimś, z jakąś osobą, to też masz duże szanse, ale nie możesz się poddać. Finalnie tutaj widzę, że jest wygrana i zadowolenie, świętowanie. Jeżeli były osoby, które miały problemy zdrowotne, to też tutaj widzę, że tutaj jest pokonanie problemów, wyzdrowienie. Jeżeli były problemy z kręgosłupem, tutaj w dziesiątce było dużo zmęczenia lub właśnie ktoś mógł mieć problemy z kręgosłupem, to widzę, że tutaj też jakby nabieracie siły i idziecie znowu energią. Siły wracają do Was. Jeżeli były jakieś nieporozumienia w domu, w małżeństwie, to widzę, tutaj jest pogodzenie się, czy nawet wśród znajomych. Jest szansa też tutaj, widzę, na świętowanie. Być może w pracy będą u kogoś urodziny, imieniny. Jakiś widzę tutaj może być jakiś wypad być może do baru, nie wiem, czy spotkanie po prostu tak z przyjaciółmi po pracy, przy weekendzie. Tutaj widzę, że w trójce kielichów jest świętowanie, zadowolenie. To może być związane właśnie z pracą, bo tutaj karta leży przy pracy, to możecie coś świętować, drogie raki. Jakiś sukces. Także pozytywnie. A trzeci rząd dla nas mówi, czego nie powinniście robić w tym tygodniu. A tutaj uważajcie na mężczyznę. Tutaj macie kartę maga i kartę króla mieczy. Albo tutaj chodzi o dwóch różnych mężczyzn, albo tu chodzi o jednego mężczyznę. W karcie magu tu jest energia sprytna, sprytna, manipulująca.
Także uważajcie na takich ludzi w swoim otoczeniu w tym tygodniu, ażebyście nie zostali oszukani. To może być wszędzie, w sklepie, na ulicy, mogą Wam wciskać jakiś towar do sprzedania, coś tutaj może być ukrytego, może Wam ktoś proponować wejście do jakiejś spółki, do jakiejś pracy, nie wiem. Co by nie było, jeżeli w tym tygodniu Wam ktoś coś oferuje, bardziej mężczyzna tutaj może właśnie oferować coś Wam, to widzę, że tutaj jest dużo niejasności, dużo ukrytych rzeczy. Także zwróćcie na to uwagę, zanim zdecydujecie się wziąć jakąkolwiek ofertę. Nawet tak jak mówię, w sklepie, na bazarze, jeżeli coś kupujecie, ktoś Was bardzo zachęca do tego, to tutaj dobrze by było się przyjrzeć, bo to może być wadliwe. Też na przeceny uważajcie, bo to też taki może być podchwyt marketingowy. Mogą robić duże obniżki na jakieś produkty czy jakieś rzeczy, to tam wada będzie ukryta. Żebyście później tego nie żałowali. Tutaj dobrze by było dobrze się przyjrzeć i wyjaśnić. W karcie Króla Mieczy to tutaj szukanie prawdy. Dobrze obejrzeć towar, który Wam ktoś chce na siłę wcisnąć, zanim kupicie. Lub jeżeli chodzi o jakieś inwestycje, to też dobrze wszystko sprawdźcie, nawet z adwokatem, radca prawny, poradźcie się u kogoś, bo tutaj, tak jak mówię, dużo jest niejasności, o czym mi mówi karta Księżyca. W Królu Mieczy tutaj jest właśnie dochodzenie, sprawdzenie prawne, ażeby dojście do prawdy, po prostu kopanie się w prawdzie. Także nie ufajcie tak od razu i nie wskakujcie w żadne inwestycje. Też może być taka sytuacja, że tutaj mężczyzna, jeżeli wy, drogie raki, macie w otoczeniu mężczyznę z trygonu powietrza, waga, wodnik, bliźniak, być może wy, drogie panie, bardziej tutaj kieruję do pań, możecie coś przed tym mężczyzną ukrywać. To tutaj widzę, że mężczyzna będzie dociekać prawdy. W karcie Księżyca to możecie być wy.
Także tutaj nie czaruj, nie czaruj, nie ukrywaj, bo tutaj ten mężczyzna dojdzie do prawdy. Tu może być odcięcie, bo tutaj takie jest chłodne podejście. W energii Króla Mieczy tu jest chłodne podejście. Także tutaj zwróćcie na to uwagę. Też dalej widzę, że może wrócić do Was osoba z przeszłości. Po raz drugi pojawiła się karta szóstki kielichów. I widzę, że się będziecie odwracać od tej osoby, od tej sytuacji. Tutaj coś może wrócić, jakaś sytuacja, która była kiedyś wcześniej. Może to być osoba, z którą kiedyś byliście w relacji. Może to wrócić osoba, kolega, koleżanka. Być może nieładnie się rozstaliście kiedyś i tutaj zechce wrócić, pogodzić się. Ja widzę, że wy się odwracacie od tej osoby. Tu karty mówią, nie odwracaj się, daj szansę porozmawiać. Ogólnie tak, nie zamykajcie się w czterech ścianach, nie zamykajcie się. W karcie pustelnika tutaj osoba jest jakby samotna, odsuwa się od całego od otoczenia, chce pobyć sama. Karty mówią, nie wchodź w tą energię. Też tutaj dalej widzę, że nie wchodźcie w nowe inwestycje. Mogą być nowe propozycje, o czym mi mówi tutaj karta głupca. Król monet. Jak najbardziej może tutaj chodzić o jakieś inwestycje biznesowe. To tutaj karty Was ostrzegają, żeby nie wchodzić w nowe. Też tutaj mamy jakby małżeństwo, król monet, karta cesarzowej, jak najbardziej małżeństwo. Karta głupca może mówić nam o niespodziewanej ciąży, także jeżeli są takie osoby, które nie są gotowe na powiększenie rodziny, to po prostu uważajcie. Też widzę taką sytuację, że niektórzy mężczyźni, którzy są w związkach małżeńskich, mogą mieć pokusę, chęć zrobienia skoku w bok. I to z osobą, z którą już, którą zna. To też to macie w ostrzeżeniach. Być może kiedyś byliście w relacji, osoba się pojawi, to widzę, że tutaj będzie chęć zrobienia skoku w bok. Także drodzy panowie, też tu uważajcie. I nie wydawać pieniążków, nie wchodzić w nowe inwestycje, to już powiedziałam. I uważać na wydatki.
No, przy karcie głupca to mogą być takie niespodziewane wydatki, nieprzemyślane wydatki. To po prostu tu karty Was ostrzegają, żebyście nie wydawali za dużo pieniążków. Dużo znaków w tym tygodniu właśnie ma w ostrzeżeniach na oszczędność. Nie wiem dlaczego, ale taka energia w tym tygodniu. U większości znaków była energia kobietom, żeby panie nie wydawały pieniążków, a mężczyźni, żeby nie skąpiły pieniążków. Także to jest troszkę <laughs> tak dziwnie. No ale widocznie tak musi być. A dobrze, drogie raki, to tyle z tej tygodniówki. Jeżeli Wam się horoskop podobał, to proszę o lajkowanie, komentowanie, o subskrypcję. Życzę Wam samych pomyślności na nadchodzący tydzień. I do zobaczenia, do usłyszenia w następnym tygodniu, w następnej tygodniówce. Trzymajcie się. Pa!